Zaczynamy z vajrasany. Z wdechem podnosimy ręce, tułów, pośladki do góry, Urdhva Mukha Vajrasana. Z wydechem powoli skłaniamy się do balasany, do pozycji dziecka. Z wdechem klęk podparty, lekko wklęsłe plecy, lekko uniesiona głowa. Z wydechem przechodzimy do psa z głową w dół, wydłużamy tułów i nogi w tej pozycji. Z wdechem pies z głową w górę, zwracamy uwagę, żeby nie zaciskać dolnych pleców ani szyi. Z wydechem wracamy do psa z głową w dół. Z wdechem klęk podparty, ponownie lekko wklęsłe plecy, lekko uniesiona głowa. Z wydechem skłaniamy się z powrotem do balasany. Z wdechem podnosimy ręce, tułów, pośladki do góry, Urdhva Mukha Vajrasana. Po czym z wydechem, opuszczając ręce, opuszczamy też pośladki na pięty Vajrasana.